Cześć, witajcie. To, co zostało na razie wykonane z szalunków tutaj tego nadproża, tego wyjścia na balkon widzieliście z dołu. Teraz tutaj dokładniej z góry. Moim zdaniem najtrudniejsze elementy zostały wykonane. Dzisiaj mamy poniedziałek. W sobotę tutaj z tatą podziałałem. Właśnie ten narożnik cały tutaj został zabudowany. Narożnik i tamta góra. Ten największy tutaj blat zamykający właściwie ten narożny słup i tutaj słup już bezpośrednio. Tak jak mówię, ten narożny tam i ten tutaj bezpośrednio z nadproża. No i tak, mamy poniedziałek, tak jak mówię. Mam nocki, więc więcej czasu na to, żeby podziałać. Liczę na to, że uda mi się tutaj to całe wszystko, przynajmniej w tym tygodniu zabudować. Tutaj słup, tutaj nadproże i tu kawałek jeszcze wieńca. Ale już wiem, że dzisiaj i jutro na pewno mam troszeczkę ograniczone tutaj pole do popisu, ponieważ muszę się urwać po południu i już po prostu nie będę tutaj w stanie więcej podziałać, także jak na razie 2 dni takie no na pół gwizdka się zapowiadają. No zobaczymy jak reszta tygodnia, liczę na to, że już więcej niespodzianek nie będzie. No i liczę na to, że jak największe postępy poczynię tutaj i będę mógł Wam zaprezentować. Mam pewien pomysł, jak zabezpieczyć to tutaj. Tutaj to ten narożnik, żeby po prostu się nie to rozeszło. Na razie jest tylko poskręcane. Oczywiście będą szpilki przechodzić tutaj przez ten słup. Z racji tego, że tamten jest narożny, no to w ten sposób się już tego nie da zabezpieczyć. Dlatego planuję tutaj takimi długimi szpilami metrowymi ściągnąć to trzema takimi kantówkami, jak też poniżej robiłem na słupach. No i zobaczymy. Myślę, że jeszcze coś uda się rozeprzeć tutaj o ten szalunek tego balkonu, czy tam coś jeszcze, o tamten wieniec, żeby to jeszcze dodatkowo jakoś powzmacniać.
No, więc tutaj dzisiaj działam z tym. Nadproże też. Wszystko będzie trzeba pozabudowywać. Dobra. Jest coś po godzinie 8. Więc żeby jak najwięcej czasu wykorzystać, przyjechałem dość wcześnie, więc no nie będę go marnować na rozmowę, tylko biorę się od razu do pracy i co ciekawsze fragmenty Wam pokażę. Tak, taka deska przygotowana po to, żeby zamknąć tutaj tą szczelinę. To musi tam wejść. I teraz tak, po co te szpilki? Już Wam mówię. A mianowicie po to, one tutaj będą ściągać, tu pójdą następne, będą ściągać całe te dwa boki tutaj ze sobą, tu od czoła, no bo tu nie bardzo jest jak to złapać, więc w ten sposób, tak jak mówiłem, kantówy i pójdą tu kantówy, z tej strony będzie to wszystko całe tutaj ze sobą ściągnięte. Tu będzie się to nadproże, znaczy ten słup cały tutaj trzymał w tych trzech miejscach. A to będzie zamykało tutaj nakrętką, będzie skręcone. Tu będzie zamykało tą przestrzeń, a na to tutaj zrobię osobny blat pionowy, tam z górą, taką elkę. I tam też pójdą dwie śruby. Od góry też są przygotowane już otwory. Dwa otwory tam na górze i tu też w sumie 5 otworów na tym słupie. Tak będą szpilki skręcone. Myślę, że tu będzie elegancko. No tutaj nie ma za bardzo jak już złapać z tamtej strony, nie ma jak przestrzelić, dlatego w tą stronę tutaj razem dociskam te dwa elementy tymi szpilami długimi, a tą stronę oprócz tych wkrętów jeszcze postaram się tutaj zakotwić jakoś też kantówkami po skosie do tych belek, do tych desek tutaj złapać. A ten słupek, ten drugi będzie skręcony, tak jak mówię, szpilkami tu przez to ze sobą. No i myślę, że to powinno trzymać.
Więc teraz rureczki do środka. Bo dobrze byłoby te szpilki odzyskać, nie? Więc rureczki. Ciach. No i teraz to. Czekajcie, jeszcze sobie przymierzę. To zrobiłem deczko dłuższe, ale muszę zobaczyć, czy nie jest za długie. Deczko dłuższe, bo... Dobra, tu miałem troszeczkę podnieść, więc to będzie pasowało. Okej. O, może sobie tu naceluję, jak jestem. O. Dobra, siedzi wszystko. No to nie wiem czemu, ale argument w postaci młotka zawsze działa. Jak ktoś nie chce dojść. Pięknie. Mistrzostwo. Tak. To jest to. To jest to, co miało być. No i teraz pół metra nakręcania nakrętek z podkładką i to mi tutaj ładnie dociągnie. A reszta będzie tutaj dociągnięta. Potem jak będzie już założony ten blat kolejnymi trzema kantówami ze sobą. Jest dość miejsca, żeby tutaj weszła ta płyta boczna, ten blat, także fajnie. Dobra. Idę po nakrętki. Dobrze, to jest czysta szpilka nowa, to przynajmniej jakoś to idzie. A jakby trzeba było kluczyk, ja. Dobra. I kluczykiem się to dociągnie z wyczuciem. I będzie super. Dobra, następne.
Dobra, no i tak. Tak to na razie tu wygląda. Teraz muszę sobie przygotować ten blat, pomierzyć, wywiercić otwory. Tu już sobie dystanse dałem. Tu gdzie najbardziej po prostu przylegało, tak? Chciało się tutaj do tej bocznej burty dociskać, więc dałem dystanse na 2 cm. No i tak. I zamknę sobie tą stronę, a później zajmę się tymi tutaj poziomami, czyli nadprożem. No, jakiś postęp będzie. Dobra. Dobra. Kurde, wiatr się dzisiaj jakiś porywa. Na początku pogoda była fajna, teraz coś się psuje. Okej, tu by było. Jeszcze może na dół. Tadam. Oczywiście dno wyczyszczone przed zamknięciem. Dystanse, jak widzieliście, tam wcześniej były. W te miejsca, które dociskało, pręty dociskały do deskowania. No i tyle. Ściągnąć szpilkami i skręcić wkrętami. Tu oczywiście dociągnąć, dopasować. Tak. Tak to wygląda. I z tej strony będzie zamknięte. Oczywiście potem tam górę te 20 tam centymetrów czy 20 parę trzeba będzie zamknąć. No i teraz po skręceniu wszystkiego zamykam to tymi kantówkami i tymi szpilkami. Kto sobie wcześniej tego nie umiał wyobrazić, to będzie to właśnie wyglądało tak. Ściągnięte szpilki. Szpilki ściągają dwie kantówki do siebie. Te dłuższe boki, szersze są ściągnięte tutaj szpilką na całej długości, a tutaj będą rozparte, no bo nie da się inaczej zrobić. Na górze widzicie, tam jest kawałek pręta, tam do góry skręciłem to jeszcze do zbrojenia, ten bok górą, żeby się to nie rozeszło. Tak samo z tamtej strony narożnik po prostu jest jeszcze do zbrojenia skręcone.
Tak. Tak to wygląda. Myślę, że zabezpieczone prawidłowo, konkretnie, tak żeby nic nie wyleciało w miejscach, w których ma nie wylecieć. Także chyba jest dobrze zabezpieczone, chyba na pewno jest dobrze zabezpieczone, górą poskręcane. I teraz tak. Plan jest taki, żeby zrobić tutaj szalunek identycznie jak w tym przypadku, czyli z jednej i z drugiej strony pionowo do góry, do wysokości nadproża. Tam oczywiście będzie uskok, bo to nadproże jest niżej niż tamten wieniec. Więc tego Wam nie będę pokazywać. Dopiero jak już to będę miał ogarnięte, to nagram po prostu część robót tutaj z zakładaniem już bezpośrednio tego poziomego kawałka samego nadproża.
A teraz żegnam się z Wami, pozdrawiam i zapraszam już na kolejną część zabudowy tutaj tego nadproża. Trzymajcie się, na razie, cześć.